Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, celebrating fifty-five years of ministry.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem. Obchodzimy pięćdziesiątą piątą rocznicę służby.
Teachings that you have invested in me has produced healing and relationship with God in my life.
Nauczania, które we mnie zainwestowałeś, przyniosły uzdrowienie w relacji z Bogiem i w moim życiu.
So I'm just eternally grateful to you and to your ministry.
Jestem więc dozgonnie wdzięczny Tobie i Twojej służbie.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Friday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w naszym piątkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
I'm nearing the end of my, well, this is the end of my ninth week of teaching through this little booklet, twenty Revelations That Will Change Your Life.
Dzisiaj jest koniec dziewiątego tygodnia nauczania na podstawie tej krótkiej broszury dwadzieścia objawień, które zmienią Twoje życie.
And yesterday we just finished up with Revelation number eighteen.
Wczoraj skończyliśmy objawienie numer osiemnaście, a więc zbliżam się do końca.
So I'm drawing to an end. This coming Friday, a week from today, will be my last day to offer this little booklet as our free gift.
Piątek za tydzień będzie ostatnim dniem, w którym będę mógł zaoferować tę małą książeczkę jako nasz darmowy prezent.
And I tell you, this has been powerful.
Mówię Ci, to było potężne.
Uh, as it says, this is just twenty of the most important revelations that God has ever shown me, and it has transformed my life, and I know it would do the same thing for you.
Jak mówi tytuł, jest to dwadzieścia najważniejszych objawień, jakie Bóg kiedykolwiek mi pokazał, które odmieniły moje życie i wiem, że zrobią to samo dla Ciebie.
And so uh, I was talking this week about the second most important encounter I think I've ever had with the Lord was January the thirty-first, two thousand two, where He spoke to me from Psalms chapter seventy-eight and in verse forty-one, where it says, Yea, they turned back and tempted God and limited the Holy One of Israel.
W tym tygodniu mówiłem o drugim najważniejszym spotkaniu, jakie kiedykolwiek miałem z Panem trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące drugiego roku, kiedy przemówił do mnie z Psalmu siedemdziesiątego ósmego, wersetu czterdziestego pierwszego, gdzie jest napisane: odwracali się i wystawiali Boga na próbę i ograniczyli świętego Izraela.
And God told me I was limiting Him by my small thinking, and so I repented, and I had to deal with a number of things.
Bóg powiedział mi, że ograniczałem Go przez moje małe myślenie, więc pokutowałem i musiałem uporać się z wieloma rzeczami.
I talked about that I was lazy and complacent where I was, that I was afraid of failure, that I felt inadequate, and most importantly, I just felt like uh, that if I was to really see growth and success, and if God prospered me, that it'd go to my head and I'd get in pride.
Mówiłem o tym, że byłem leniwy i samozadowolony tam, gdzie byłem, że bałem się porażki, że czułem się nieadekwatny, a co najważniejsze, czułem, że jeśli naprawdę zobaczę wzrost i sukces, jeśli Bóg mi pomoże, to uderzy mi to do głowy i wpadnę w pychę,
And I've learned that God resists the proud and pride goes before destruction, and I didn't want that.
a nauczyłem się, że Bóg sprzeciwia się pysznym i pycha idzie przed upadkiem.
And so God had to deal with me in those things.
Nie chciałem tego, więc Bóg musiał się tym zająć.
And since then, I've talked a lot this week about the transformation from twenty-one years ago when God first spoke this to me and to where we are now.
W tym tygodniu dużo mówiłem o transformacji, która zaczęła się dwadzieścia jeden lat temu, kiedy Bóg po raz pierwszy mi o tym powiedział, do miejsca, w którym jesteśmy teraz, i to jest po prostu niesamowite, co Bóg uczynił.
And it's just amazing what God has done. What I want to talk about now, and I'm going to continue this into next week, I'm going to be talking about your imagination.
To, o czym chcę teraz mówić i będę to kontynuował w przyszłym tygodniu, będę mówił o Twojej wyobraźni.
And I have a book on this entitled The Power of Imagination.
Mam na ten temat książkę zatytułowaną Potęga Wyobraźni.
And this is a uh, hundred eighty page book.
Ma on, ona sto osiemdziesiąt stron i jest naprawdę potężna.
And this is really, really powerful. So as God told me that I was limiting Him, I had to start thinking bigger.
Kiedy Bóg powiedział mi, że go ograniczam, musiałem zacząć myśleć szerzej.
So how do you think bigger?
Jak więc myśleć szerzej?
And you know what?
Bóg prowadził mnie przez wiele rzeczy,
God led me through a number of things, but all of these things kind of culminated or came together in teaching me about your imagination and how to use your imagination.
ale wszystkie te rzeczy w pewnym sensie osiągnęły punkt kulminacyjny lub połączyły się w nauczaniu mnie o wyobraźni i o tym, jak jej używać.
Let me turn over and use this passage, Isaiah chapter twenty-six and verse three.
W Biblii Króla Jakuba Księga Izajasza dwadzieścia sześć trzy mówi: Zachowasz w doskonałym pokoju tego, którego umysł jest skupiony na tobie, ponieważ tobie ufa.
Thou wilt keep him in perfect peace whose mind is stayed on thee because he trusteth in thee. We use that scripture a lot, and many people have heard that, but if you look the word for mind up in the uh, concordance, it's the Hebrew word yetzer, Y E T S E R, And that word
Często używamy tego wersetu i wiele osób go słyszało, ale jeśli spojrzysz w konkordancji na słowo umysł, jest to hebrajskie słowo jetzer.
A to słowo dosłownie oznacza poczęcie.
literally means conception. So your mind is where you conceive things, and that exact same word, Y E T S E R, is also translated imagination about four or five times in the Old Testament.
Tak więc twój umysł jest miejscem, w którym możesz widzieć rzeczy, a dokładnie to samo słowo jetzer jest również tłumaczone jako wyobraźnia lub wyobrażenie około cztery lub pięć razy w Starym Testamencie, na przykład w Księdze Rodzaju, rozdział szósty, gdzie Pan mówi, że wyobrażenia myśli serca człowieka były tylko nieustannie złe.
For instance, in Genesis chapter six, where the Lord says that the imagination of man's heart was only evil continually. And so this word yetzer is used to refer to your imagination.
Tak więc słowo jetzer jest używane w odniesieniu do wyobraźni, a łącząc te rzeczy razem, słowo jetzer oznacza poczęcie.
And putting these things together, the word yetzer means conception. I believe that it is in your imagination where you conceive things.
Wierzę, że to w twojej wyobraźni dokonujesz poczęcia.
Now, this is really important.
To jest naprawdę ważne.
And the Lord began to start speaking to me that I knew what God's will for my life was.
Pan zaczął mówić do mnie, a ja wiedziałem, jaka jest Boża wola dla mojego życia.
God wanted me to be in ministry, and He wanted me to touch people all around the world.
Bóg chciał, abym był w służbie i chciał, abym dotykał ludzi na całym świecie, ale nie pozwoliłem sobie wyobrazić, że to się stanie.
But I hadn't allowed myself to imagine that coming to pass. If you would have asked me, what is God's will for your life?
Gdybyś zapytał mnie, jaka jest Boża wola dla twojego życia, powiedziałbym ci, gdybyś zapytał, na jaką skalę, odpowiedziałbym, że mam służyć ludziom na całym świecie, ale wiesz co?
I would have told you. If you would have said to what extent, I would have said, I'm supposed to be ministering to people all over the world. But you know what? I hadn't allowed myself to see it.
Nie pozwoliłem sobie tego zobaczyć.
And this is something that a lot of Christians, I don't think, utilize their imagine the way, imagination the way they should.
Wielu chrześcijan, jak sądzę, nie wykorzystuje swojej wyobraźni w taki sposób, w jaki powinni.
If you were to ask the average Christian about imagination, they would kind of have some resistance towards it because they would look at imagination as being fantasy.
Gdybyś zapytał przeciętnego chrześcijanina o wyobraźnię, miałby wobec niej pewien dystans, ponieważ postrzegałby ją jako fantazję.
Well, I admit that fantasy is part of the imagination.
Cóż, przyznaję, że fantazja jest częścią wyobraźni.
You know, having a mouse that talks, having a dog that Pluto that talks, and all of these kind of things.
Mysz, która mówi, pies Pluto, który mówi i wszystkie tego rodzaju rzeczy.
That's imagination, and that's fantasy to a lot of people.
To jest wyobraźnia i to jest fantazja dla wielu ludzi.
I'm not talking about that.
Nie mówię o tym, jeśli weźmiesz słownik i sprawdzisz definicję wyobraźni, oznacza to po prostu zdolność widzenia czegoś, co nie jest rzeczywiste lub nie jest obecne.
If you go to a dictionary and look up a definition of imagination, it just means your ability to see something that isn't real or isn't present. You use your imagination constantly, and I'm not talking about the fantasy part of it, but you use your imagination all of the time.
Używasz swojej wyobraźni nieustannie i nie mówię tu o tej części zwanej fantazją. Używasz wyobraźni cały czas.
You use your imagination to go home.
Używasz wyobraźni, by wrócić do domu.
You know, if you were at work right now and then you got off work and it was time to go home, you would use your imagination to get home.
Gdybyś był teraz w pracy, a potem wyszedł z pracy i nadszedłby czas, aby wrócić do domu, użyłbyś swojej wyobraźni, aby dostać się do domu.
You use your imagination to find your car, where your car is parked.
Używasz wyobraźni, by znaleźć swój samochód tam, gdzie jest zaparkowany.
You know, if I was to ask you, if we were together, say you came to my place and you were in our uh, conference and stuff, and I say, so where did you park?
Gdybyśmy byli razem, powiedzmy, przyjechałeś do mnie i byłeś na naszej konferencji, a ja zapytałbym, gdzie zaparkowałeś?
You may not be able to tell me the exact parking spot, but you know if it's in our parking garage or if it's out in the uh, uh, parking lot that's in front of our building or the parking lot that is on the side of our building or something.
Możesz nie być w stanie podać mi dokładnego miejsca parkingowego, ale wiesz, czy stoisz na parkingu piętrowym, parkingu przed naszym budynkiem, czy parkingu z boku naszego budynku i tak dalej.
You have an idea. You, you can see, you can picture where that car is.
Masz pojęcie, widzisz to, wyobrażasz sobie, gdzie jest ten samochód i to jest twoja wyobraźnia.
And that's your imagination. Did you know if I was to ask you Uh, how many, uh, doors do you have in your house at home?
Gdybym zapytał cię, ile drzwi masz w domu, większość z was nie usiadła i nie policzyła swoich drzwi, chyba że musielibyście je wymienić, pomalować lub zrobić coś podobnego.
Most of you haven't sat down and counted your doors unless you had to replace them or paint them or do something like that. But if I was to ask you how many doors do you have, you could tell me because you could look at them in your imagination.
Ale gdybym zapytał cię, ile masz drzwi, mógłbyś mi odpowiedzieć, ponieważ mógłbyś spojrzeć na nie w swojej wyobraźni.
Did you know when you go shopping, you use imagination 'cause you go to the same store and you know how they lay it out, that the fruits and the vegetables is over on one side and, and these things are in another, and you know kind of where they are.
Czy wiesz, że kiedy idziesz na zakupy, używasz wyobraźni, ponieważ idziesz do tego samego sklepu i wiesz, jak jest rozplanowany, że owoce i warzywa są po jednej stronie, a takie rzeczy są w innym miejscu i wiesz, gdzie się znajdują.
Jamie and I were going shopping in, uh, the U K one time, and we were looking for a bottle of water.
Jamie i ja byliśmy kiedyś na zakupach w Wielkiej Brytanii i szukaliśmy butelki wody.
And did you know that in the U K they lay things out differently than they do the, uh, grocery stores at home?
Czy wiesz, że w Wielkiej Brytanii układają rzeczy inaczej niż w sklepach spożywczych w moim kraju?
And I mean, it took us thirty <laughs> minutes to find a bottle of water in this large store because everything was arranged differently.
Znalezienie butelki wody w tym dużym sklepie zajęło nam trzydzieści minut. Ponieważ wszystko było inaczej ułożone, wyobrażaliśmy sobie, gdzie powinna być, a jej tam nie było.
We had it in our imagination where it should have been, and it wasn't there. They did things differently.
Oni robili wszystko inaczej.
So my point that I'm making is, some people think, well, I, I'm just dealing in reality.
Chodzi mi więc o to, że niektórzy ludzie myślą, cóż, ja żyję w rzeczywistości, nie używam wyobraźni.
I don't use my imagination. You use your imagination every single day of your life.
Używasz swojej wyobraźni każdego dnia swojego życia.
If I was to ask you for directions and say, how do you get from where you are to the airport or something like that, you would say things like, well, you go out here and you turn left or right, and then you go down and there's a there's one, two, three lights, and you make a right, and on the corner there will be this building.
Gdybym zapytał cię o drogę i zapytał, jak dostać się z miejsca, w którym jesteś na lotnisko lub coś podobnego, powiedziałbyś takie rzeczy jak jedziesz tutaj i skręcisz w lewo lub w prawo, a potem jedziesz wzdłuż ulicy, mijasz jedne, drugie, trzecie światła i skręcasz w prawo, a na rogu będzie ten budynek.
You aren't seeing those things with your physical eyes.
Nie widzisz tych rzeczy swoimi fizycznymi oczami, to wszystko twoja wyobraźnia.
That's all your imagination. Your imagination is what allows you to remember things.
Twoja wyobraźnia pozwala ci zapamiętywać rzeczy.
You can't remember without an imagination.
Nie możesz pamiętać bez wyobraźni.
And man, that's a deadly thing.
To jest śmiertelne.
That's basically what Alzheimer's is.
Zasadniczo właśnie na tym polega choroba Alzheimera.
And people that have Alzheimer's, I mean, it just totally destroys your life.
To całkowicie niszczy twoje życie. Nie można funkcjonować bez pamięci.
You can't function without a memory. You can't function without an imagination.
Nie można funkcjonować bez wyobraźni.
So anyway, I've got a lot more detail in this book, and I'd encourage you to go into that.
Tak czy inaczej, w tej książce mam o wiele więcej szczegółów i zachęcam cię do zapoznania się z nią, ale omówiłem te rzeczy naprawdę szybko, aby powiedzieć, że jedną z rzeczy, które Bóg pokazał mi odnośnie do tego, jak go ograniczam, nigdy nie usiadłem i po prostu nie wyobraziłem sobie, że robię to, do czego Bóg mnie powołał.
But I've just said those things real briefly to say that one of the things that God showed me, how I was limiting Him, I had never sat down and just imagined me doing what God called me to do. And it was the reasons that I've already dealt with this week.
A to były powody, o których już mówiłem w tym tygodniu.
I felt inadequate, and part of it is I just couldn't see myself ministering to people worldwide.
Czułem się nieadekwatny, a po części dlatego, że po prostu nie widziałem siebie usługującego ludziom na całym świecie.
I just didn't feel like I was able to do that. And I had to get past that.
Po prostu nie czułem, że jestem w stanie to robić i musiałem to przezwyciężyć.
I had to see myself doing those things. And you know, one of the things that happened immediately, we, we were in the midst of trying to find a new place uh, to house our ministry because we were bursting at the seams and just did not have the room to accommodate things.
Musiałem zobaczyć siebie robiącego te rzeczy. I wiesz, jedna z rzeczy, która wydarzyła się natychmiast, byliśmy w środku próby znalezienia nowego miejsca na naszą służbę, ponieważ pękaliśmy w szwach i nie mieliśmy miejsca, aby pomieścić wszystko, więc szukaliśmy nowego obiektu.
So we were looking for a new facility. And those around me were looking at buildings that were like twenty or thirty thousand square feet.
Ludzie wokół mnie patrzyli na budynki, które miały około dwa i pół tysiąca metrów kwadratowych, a ja wiedziałem, że muszą być większe, ale po prostu sobie tego nie wyobrażałem.
And I knew it needed to be bigger than that, but I just hadn't imagined it. And so I had to spend time just sitting down and thinking, God, how big a place do we need?
Musiałem więc spędzić trochę czasu siedząc i myśląc, Boże, jak dużego miejsca potrzebujemy?
And I started taking the limits off, and I started dreaming big.
Zacząłem zdejmować ograniczenia i zacząłem marzyć na wielką skalę.
I started going on the internet and looking at things that were for lease or rent.
Zacząłem przeglądać internet i sprawdzać, co jest do wynajęcia i znaleźliśmy budynek o powierzchni dziesięciu tysięcy metrów kwadratowych.
And, uh, we found a hundred ten thousand square foot building. Remember that at that time we were in a fourteen thousand square foot building, and we went to a hundred ten thousand square foot building.
Pamiętam, że w tamtym czasie znajdowaliśmy się w budynku o powierzchni tysiąca trzystu metrów kwadratowych i przeszliśmy do budynku o powierzchni dziesięciu tysięcy metrów kwadratowych i chociaż był on ogromny w stosunku do tego, gdzie byliśmy w tamtym czasie, po prostu zacząłem to widzieć.
And even though it was huge relative to where we were at that time, I just started seeing that thing. I, I just allowed myself, I took the limits off, and I started seeing, God, how could we use this place?
Pozwoliłem sobie na to, zdjąłem ograniczenia i zacząłem widzieć.
And when we first moved in there, it seemed like we were like a B B in a barrel.
Boże, jak moglibyśmy wykorzystać to miejsce?
It was like we'd never fill this up.
A kiedy wprowadziliśmy się tam po raz pierwszy, wydawało się, że nigdy tego nie zapełnimy, ale powiedziałem ludziom, że za cztery lub pięć lat będziemy wypełnieni po brzegi i będziemy musieli znaleźć inne miejsce.
But I told people, I said, give four or five years, we'll be maxed out and we'll have to get another place. And it turned out that that was exactly so. And you know, one of the things we did when we got this building was a hundred ten thousand square feet, but there was only ten thousand square feet of that entire building that had been built out and had offices in it.
Okazało się, że tak właśnie było. To był budynek o powierzchni dziesięciu tysięcy metrów kwadratowych, ale tylko dziewięćset metrów kwadratowych tego całego budynku było zbudowane i miało biura, a reszta powierzchni była magazynem, w którym robiono rzeczy z drewna.
And the rest of the thing was a warehouse, and they did, uh, mill work for, um, you know, woodwork type things. And so the whole thing had to be built out.
Tak więc reszta musiała zostać zbudowana.
And what I did, I got together with some builders, and we spent a number of time with architects, and we were drawing out how big an auditorium we needed, how many classrooms we needed, the toilets, the all the facilities, the office space, and things.
Spotkałem się z kilkoma budowlańcami i spędziliśmy wiele czasu z architektami, rysując, jak dużego audytorium potrzebujemy, ile sal lekcyjnych potrzebujemy, toalet, pomieszczeń, przestrzeni biurowych i innych rzeczy.
And we, we made a plan, and I was determined I was gonna do this debt-free.
Stworzyliśmy plan, a ja byłem zdeterminowany, aby zrobić to bez długów.
And one of the things that I did, I had my builder put this tape down on the floor where every wall was, where every door was, and things like this.
Jedną z rzeczy, które zrobiłem, było to, że kazałem naszemu budowniczemu wziąć taśmę i przykleić ją na podłodze w miejscu, gdzie miała znajdować się każda ściana, gdzie miały być każde drzwi i tym podobne rzeczy.
And I would spend an hour or two hours a day just walking around. This is after everybody had left and before we had moved in there, so there weren't many people just in those, uh, first ten thousand square feet.
Spędzałem godzinę lub dwie godziny dziennie po prostu chodząc. To było po tym, jak wszyscy wychodzili i zanim się tam wprowadziliśmy, więc w tych dziewięciuset metrach kwadratowych nie było zbyt wielu ludzi.
And after everybody left, I would just spend an hour or two every day walking around, praying and imagining that building being built.
Po tym, jak wszyscy wychodzili, spędzałem godzinę lub dwie dziennie na modlitwie i wyobrażaniu sobie, że budynek jest budowany.
And I know that this sounds crazy to a lot of people.
Wiem, że dla wielu osób brzmi to jak szaleństwo.
A lot of people look at that as fantasy, but this is how you build a vision on the inside of you.
Wiele osób uważa to za fantazję, ale tak właśnie buduje się wizję wewnątrz siebie.
I would see those things. I actually took, uh, some five-gallon buckets and I put them in where the stage in the auditorium was gonna be, and I put plywood on top of them.
Widziałem te rzeczy, wziąłem kilka dwudziestolitrowych wiader i umieściłem je w miejscu, gdzie miała być scena w audytorium. Położyłem na nich dyktę.
And I stood on top of that plywood and I preached entire messages just like there was people in that auditorium.
Stawałem na tej dykcie i głosiłem całe przesłania, tak jakby w audytorium byli ludzie, a nikogo tam nie było.
And there was nobody there. It It was dark.
Było ciemno, była noc, nikogo tam nie było.
It was at night. Nobody was there. And I know many people think I'm weird, but I think you're weird to have an imagination and not use it, because your imagination is where you conceive things from God.
Wiem, że wielu ludzi uważa mnie za dziwaka, ale ja uważam, że ty jesteś dziwny, mając wyobraźnię i jej nie używając. Ponieważ wyobraźnia jest miejscem, w którym dokonujesz poczęcia rzeczy od Boga.
And so what I was doing, I was, I was doing these things to help me see that place built, to see it done.
Ja robiłem te rzeczy, aby pomóc sobie zobaczyć to miejsce zbudowane, aby zobaczyć, jak jest skończone.
And I tell you, it was a struggle at first. And at first I felt kind of strange doing it.
Powiem ci, że na początku była to walka. Na początku czułem się trochę dziwnie, ale im więcej to robiłem, tym bardziej byłem podekscytowany.
But you know, the more I did, I got to where I was so excited. I actually looked forward to the time that I could spend just walking around.
Nie mogłem się doczekać tego czasu, w którym tylko tam chodziłem.
And I never stepped over that. It was duct tape is what I was trying to think of.
Nigdy nie nadepnąłem na tę taśmę i zachowywałem się tak, jakby tam były ściany.
I never stepped over that duct tape and, uh, acted like it wasn't, you know, like a wall wasn't there. In my imagination, I was seeing those rooms and those offices and all of those things built.
W mojej wyobraźni widziałem te pomieszczenia, te biura i wszystkie te rzeczy, które zostały zbudowane.
And I would go around and I'd act like I was opening the door, and I'd walk in and I'd look at this office and think, is this the size that I want it to be?
Chodziłem dookoła i zachowywałem się tak, jakbym otwierał drzwi. Wchodziłem do środka i patrzyłem na biuro i myślałem, czy to jest rozmiar, który chcę, żeby był?
Is this how I want this to look? And I was using my imagination.
Czy tak chcę, żeby tak to wyglądało?
And over a period of time, it got to where that was so real on the inside of me.
I używałem mojej wyobraźni. Z biegiem czasu doszedłem do tego, że było to tak realne w moim wnętrzu, że to dokładnie tak jak hebrajskie słowo jetzer, które oznacza poczęcie i jest tłumaczone jako wyobraźnia.
It's exactly like this, uh, Hebrew word, yetzer, that means conception, and it's translated imagination.
Tak naprawdę począłem ten budynek.
I actually conceived that building. I conceived it on the inside of me, and I saw it, and I got to where it was so real on the inside of me that it, it couldn't have been more real if it had been finished.
Począłem go w swoim wnętrzu. Zobaczyłem go i doszedłem do miejsca, w którym był tak realny, że nie mógłby być bardziej realny, gdyby został ukończony.
And did you know when we finally got that building built and we were having our dedication service for that building, other people now could see what I had been seeing for eighteen months.
Czy wiesz, że kiedy w końcu zbudowaliśmy ten budynek i błogosławiliśmy go, inni ludzie mogli teraz zobaczyć to, co ja widziałem przez osiemnaście miesięcy.
And they could see it, and they were just shouting and praising God because we got it done debt-free.
Mogli to zobaczyć i po prostu krzyczeli i chwalili Boga, ponieważ zrobiliśmy to bez długów.
It was a three point two million dollar renovation, and we did it debt-free, which may not sound like much to some people, but at that time where we were in our ministry, the finances, it was an, it was the greatest miracle that we had ever seen.
Była to renowacja za trzy miliony dwieście tysięcy dolarów i zrobiliśmy to bez długów, co dla niektórych może nie wydawać się zbyt wiele, ale w tamtym czasie, w miejscu, w którym była nasza służba finansowo, to był największy cud, jaki kiedykolwiek widzieliśmy.
And people were just praising God. And I had a woman come up to me and says, you don't act excited.
Ludzie po prostu chwalili Boga. Pewna kobieta podeszła do mnie i powiedziała: nie zachowujesz się tak, jakbyś był podekscytowany.
And you know, part of that's just my personality. I'm never a real extroverted person. I don't, I don't jump real high and I don't go real low.
To jest część mojej osobowości.
I'm just pretty much the same all of the time.
Nigdy nie byłem typem ekstrawertyka, nie jestem ekspresyjny.
But, uh, the reason I didn't seem excited is 'cause I'd been excited about it a year before.
Jestem taki sam przez cały czas, ale powodem, dla którego nie wydawałem się podekscytowany, jest to, że byłem podekscytowany rok wcześniej.
I had been rejoicing. There was times walking around in the dark, looking at those walls that weren't there, but yet I could see them in my heart.
Cieszyłem się. Zdarzało się, że chodziłem po ciemku, patrząc na te ściany, których nie było, a jednak widziałem je w moim sercu, co było dla mnie tak ekscytujące, że cieszyłem się i chwaliłem Boga na długo przedtem, a kiedy zobaczyłem to moimi fizycznymi oczami, było to właściwie coś normalnego.
That was so exciting to me that I had rejoiced and praised God long before. And when I saw it with my physical eyes, that was actually anticlimactic.
And I know, again, some of you think I'm weird,
I znowu wiem, że niektórzy z was myślą, że jestem dziwny, ale myślę, że to wy jesteście dziwni, ponieważ jest to moc, którą dał nam Bóg.
but I think you're weird because this is the power that God has given us. Your imagination is powerful.
Twoja wyobraźnia jest potężna.
Think of this. God came down to see the Tower of Babel that men were building.
Pomyśl o tym. Bóg zstąpił, aby zobaczyć wieżę Babel, którą budowali ludzie, i jest napisane, że kiedy to zobaczył, powiedział: teraz nic, co sobie wyobrażali, nie będzie dla nich ograniczone.
And it said that when he saw this, he says, now nothing that they have imagined will be restrained unto them. And because of that, God confused their languages to, so that they would leave off building that Tower of Babel.
I dlatego Bóg pomieszał ich języki, aby przestali budować wieżę Babel.
Think about this. God Himself and His purposes for mankind were challenged because of the unity that man had and that nothing they had imagined would be restrained unto them.
Pomyśl o tym, sam Bóg i Jego cele dla ludzkości zostały zakwestionowane z powodu jedności, jaką mieli ludzie, i że nic, co sobie wyobrażali, nie byłoby dla nich ograniczone.
The imagination was so powerful that God had to do something to limit that imagination to keep them from uh, thwarting His plans for them.
Wyobraźnia była tak potężna, że Bóg musiał zrobić coś, aby ją ograniczyć, aby powstrzymać ludzi przed popsuciem Jego planów.
If God is challenged by the evil imaginations of people, think how the devil's kingdom could be challenged by you using your imagination in a positive way.
Jeśli Bóg jest kwestionowany przez złą wyobraźnię ludzi, pomyśl, jak królestwo diabła może być zakwestionowane przez ciebie, kiedy użyjesz wyobraźni w pozytywny sposób.
Imagination is a super, super powerful thing, and most people just haven't really utilized it.
Wyobraźnia to bardzo potężna rzecz, a większość ludzi po prostu jej nie wykorzystuje.
Most Christians look at imagination as being something childish, like fantasy.
Większość chrześcijan postrzega wyobraźnię jako coś dziecinnego, jak fantazję.
Let me turn over here to Second Corinthians chapter four and share with you some scriptures that the Apostle Paul wrote.
Pozwól, że przejdę do drugiego listu do Koryntian, rozdziału czwartego i podzielę się z tobą kilkoma wersetami, które napisał apostoł Paweł.
And he was talking about persecution here and some of the things that he had endured.
Mówił on o prześladowaniach i niektórych rzeczach, które znosił.
And in Second Corinthians chapter four and in verse seventeen, he says, For our light affliction, which is but for a moment, worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory, while we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen.
W drugim liście do Koryntian, rozdział czwarty, werset siedemnasty. Ten bowiem nasz chwilowy i lekki ucisk przynosi nam przeogromną i wieczną wagę chwały. Gdy nie patrzymy na to, co widzialne, lecz na to, co niewidzialne.
For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal.
To bowiem, co widzialne, jest doczesne, to zaś, co niewidzialne, jest wieczne.
This is amazing. Man, I've got a lot of teaching on this.
To jest niesamowite.
I could talk about this for a very long time.
Mam wiele nauczania na ten temat.
But notice he says we are looking not at the things which are seen, but at the things which are not seen.
Mógłbym mówić o tym przez bardzo długi czas, ale zauważ, on mówi, nie patrzymy na to, co widzialne, lecz na to, co niewidzialne.
The average person watching this program would say, well, if you can't see it, then how can you look at it?
Przeciętna osoba oglądająca ten program może zapytać, skoro nie można tego zobaczyć, to jak można na to patrzeć?
You can see things in your imagination. Matter of fact, again, you can't do anything in your physical body if you haven't already conceived in your imagination.
Możesz widzieć rzeczy w swojej wyobraźni. W rzeczywistości nie możesz zrobić niczego w swoim fizycznym ciele, czego nie począłeś wcześniej w swojej wyobraźni.
You know, we've built a lot of buildings, and I'm right now in the process of dealing with architects, and we're building buildings.
Wiesz, zbudowaliśmy wiele budynków, a teraz pracuję z architektami i buduję inne budynki.
And what happens when you go through building something, you talk about things, and everybody is seeing something.
To, co się dzieje, kiedy coś budujesz, rozmawiasz o rzeczach i wszyscy coś widzą.
They have a picture on the inside of what they want, but the architect's picture may not be the same as mine.
Każdy ma wyobraźnię tego, czego chce, ale wyobrażenia architekta może mogą różnić się od mojego.
So I remember actually taking a napkin and drawing out some things, but I'm not a very good artist.
Pamiętam więc, że wziąłem serwetkę i narysowałem kilka rzeczy. Ale nie jestem zbyt dobrym artystą, więc opowiedziałem im o tym, ale potem to narysowałem i kiedy o tym rozmawialiśmy, zaczęliśmy coraz bardziej zbliżać się do tego samego.
And so I told them, but then I, I drew it, and, and as we discussed it, we began to start getting closer and closer to seeing the same thing. And finally, they write down and put it in print.
W końcu zapisali to i stworzyli projekt.
They make a blueprint.
And you use that blueprint to build things from.
Używasz tego projektu do budowy. Nie możesz tak po prostu iść i zacząć czegoś budować.
You can't build, you can't just go out and start building something.
Musisz mieć to narysowane, musisz być w stanie to zobaczyć.
You've got to have it drawn out. You've got to be able to see it.
Cały cel projektu polega na tym, że kiedy mówisz, że tego chcesz, druga osoba widzi to samo.
That's the whole purpose behind the blueprint, is so that when you say you want this, the other person is seeing the same thing.
Zapisujesz to i oboje dochodzicie do miejsca, w którym to widzicie.
So you write it down, you both get to where you see it. You know, I built a deck on my house out in Florissant one time, and I remember that I took a bucket and just sat on that bucket, and I bet you for probably a week,
Kiedyś budowałem taras w moim domu we Florissant i pamiętam, że wziąłem wiadro i po prostu usiadłem na tym wiadrze i założę się, że przez dzień po prostu siedziałem i patrzyłem, jak chcę, aby ten taras wyglądał.
I just sat and looked at how I wanted this deck to look. And I would just sit out there for thirty minutes, forty minutes at a time.
I po prostu siedziałem tam przez trzydzieści czterdzieści minut dziennie.
Jamie came out one time and said, "What are you doing?" And I said, "I'm designing this deck."
Pewnego razu i Jamie wyszła z domu i zapytała, co robię, a ja odpowiedziałem, że projektuję taras.
And what I was doing, and in my mind, I was just seeing this coming to pass.
To, co robiłem, to w mojej głowie widziałem to, jak to się dzieje.
And I would sit there and think about it. And then eventually I, I saw things in my imagination that I said, this is what I want.
Siedziałem tam i myślałem o tym, aż w końcu zobaczyłem w wyobraźni rzeczy, o których powiedziałem, że to jest to, czego chcę, a kiedy zobaczyłem to w środku, mogłem to zrobić na zewnątrz.
And once I saw it on the inside, then I could do it on the outside. Man, I pray that you're tracking with me. I know that not everybody is a visionary.
Modlę się, abyś zrozumiał, co mówię.
Not everybody thinks the way that I do, but really, you cannot do anything on the outside that you haven't already seen on the inside.
Wiem, że nie każdy jest wizjonerem, nie każdy myśli tak jak ja, ale naprawdę nie możesz zrobić na zewnątrz niczego, czego nie widziałeś w środku.
This is why when you're like building something, when you're putting something together, they will give instructions, and they won't just have words, but they will also have pictures.
Dlatego właśnie, gdy coś budujesz, gdy coś składasz, otrzymasz instrukcje, które będą zawierały nie tylko słowa, ale także obrazy.
They'll have an illustration, and they'll say it's like it is in illustration number one.
Będą tam ilustracje i będzie napisane, że jest tak jak na ilustracji numer jeden, a więc użyją słów.
And so they'll use words. Words paint pictures. But they will also use pictures. You know, the old saying, a picture is worth a thousand words.
Słowa malują obrazy, ale będą też używać obrazów.
When you see something, then you can all of a sudden do it.
Stare powiedzenie mówi, że obraz wyraża więcej niż tysiąc słów.
But if you can't see it, you can't put it together.
Kiedy coś widzisz, nagle możesz to zrobić, ale jeśli tego nie widzisz, nie możesz tego połączyć, nie możesz tego zbudować.
You can't build it. And so if you're reading the instructions, this is why they have those illustrations.
Tak więc jeśli czytasz instrukcję, to właśnie dlatego mają one te ilustracje.
Anyway, I'm saying all of these things to say how important your imagination is. And sad to say, most Christians have somehow or another been taught to think that it's childish to have an imagination.
Tak czy inaczej mówię o tym wszystkim, aby powiedzieć, jak ważna jest twoja wyobraźnia i ze smutkiem muszę powiedzieć, że większość chrześcijan w jakiś sposób uważa, że posiadanie wyobraźni jest dziecinne.
I just want to deal in reality, and they don't consciously use their imagination.
Chcą po prostu żyć rzeczywistością i nie używają świadomie swojej wyobraźni.
When the Lord told me I was limiting Him by my small thinking, this is one of the major things He told me.
Kiedy Pan powiedział mi, że ograniczam Boga przez moje małe myślenie, jest to jedna z głównych rzeczy, które mi powiedział i zacząłem spędzać dużo czasu po prostu siedząc i myśląc i wyobrażając sobie rzeczy, jak się wypełniają.
And I started spending lots of time just sitting and thinking and imagining things coming to pass. And man, when I started doing that, I knew that God wanted me to reach people all over the world, but I was just reaching a very small segment of people.
Kiedy zacząłem to robić, wiedziałem, że Bóg chce, abym dotarł do ludzi na całym świecie, ale docierałem tylko do bardzo małej grupy ludzi, po prostu usiadłem, myślałem i modliłem się, pozwalając Bogu inspirować moją wyobraźnię.
I just got to sit down and thinking and praying and letting God inspire my imagination. God, how do I do this?
Boże, jak mam to zrobić?
How is it that you want me to get from where I am to there?
Jak chcesz, abym dotarł tam, stąd, gdzie jestem.
And I would just pray about it and think, and then God would speak things to me, and I would see it in my imagination.
Po prostu modliłem się o to i myślałem, a potem Bóg mówił do mnie różne rzeczy i widziałem to w mojej wyobraźni.
And you know, I'm still doing that.
Wiesz, nadal to robię.
We right now are in the process of building out our Charis Bible College, and uh, I, I saw these uh, dormitories.
Teraz jesteśmy w trakcie budowania naszego Charis Bible College. Widziałem te akademiki.
I'm the one that designed them. I thought about what do I want, and I would think about it.
To ja je zaprojektowałem, myślałem o tym, czego chcę i nie chciałem, aby był to typowy akademik kilkuosobowy z łóżkami piętrowymi, który jest nijaki i wygląda sterylnie.
And I didn't want it to be just a typical uh, college dorm where, you know, you have multiple people in a bunk and it's uh, bland and it's Looking. And I sat down and imagined and saw what I want, and I finally communicated it, and we came up with plans.
A więc usiadłem i wyobraziłem sobie, czego chcę i w końcu przekazałem to i opracowaliśmy plany.
And then we went into designing a student activity center.
Potem zajęliśmy się projektowaniem Centrum Aktywności Studenckiej i prawdopodobnie rozmawialiśmy o tym na dwóch lub trzech spotkaniach.
And we probably talked about this two or three meetings. And I said, I just can't see it yet. And we were sitting down and discussing, and they were saying, so what do you want?
A ja powiedziałem, że jeszcze tego nie widzę.
And we were discussing some things, and Mike Pickett, one of my, uh, my vice president of, of our ministry, he says, what would you think about an atrium in the center of the thing?
Siedzieliśmy i dyskutowaliśmy, a oni pytali, czego chcę, i omawialiśmy kilka rzeczy. Mike Pickett, jeden z moich wiceprezesów naszej służby, powiedział, co byś powiedział o atrium w centrum tego wszystkiego?
And when he said that and spent just a few words describing it, I said, that's it. That's what I was missing.
Kiedy to powiedział i wypowiedział tylko kilka słów opisując to wszystko, powiedziałem, że to jest to.
I wanted something like that. And all of a sudden, all of the things that I've been thinking about what we needed in that building, I just saw it on the inside.
To jest to, czego mi brakowało. Chciałem czegoś takiego i nagle wszystkie rzeczy, o których myślałem, czego potrzebujemy w tym budynku, po prostu zobaczyłem to wewnątrz.
I don't know how to tell you that, but I saw it in my heart. And once I saw it, then I communicated it to the architects, and now we, we're going ahead and they're actually designing that building right now.
Nie wiem, jak ci to powiedzieć, ale zobaczyłem to w moim sercu. A kiedy już to zobaczyłem, przekazałem to architektom. Teraz idziemy do przodu i ten budynek w tej chwili jest projektowany, ale musiałem zobaczyć go wewnątrz, zanim mogłem go zbudować.
But I had to see it on the inside before I could build it. This is something that every one of us deals with.
To jest coś, z czym każdy z nas ma do czynienia.
You have an imagination, and it's underutilized with most people.
Mamy wyobraźnię, która u większości ludzi nie jest w pełni wykorzystywana.
We need to get to where we start using our imagination to see what God has called us to do coming to pass.
Musimy dojść do miejsca, w którym zaczniemy używać naszej wyobraźni, aby zobaczyć, do czego Bóg nas powołał.
And sad to say, you, most people will see failure, they will see criticism, they'll see all of these things, but we need to start seeing success.
Niestety większość ludzi zobaczy porażkę, zobaczy krytykę, zobaczą wszystkie te rzeczy, ale musimy zacząć widzieć sukces.
And I'm gonna be talking about how to use your imagination in a positive way.
Będę mówił o tym, jak używać wyobraźni w pozytywny sposób.
Again, I'm giving away this little booklet free of charge.
Ponownie rozdaję tę małą broszurę za darmo.
We also have teaching uh, that we're taking directly from our television program.
Mamy również nauczanie, na którym jest nasz program telewizyjny, a następnie mam tę książkę, która zawiera znacznie więcej szczegółów pod tytułem Potęga wyobraźni.
And then I have this book that goes into much more detail on the power of imagination, unlocking your ability to receive from God.
Uwolnij swoją zdolność do przyjmowania od Boga.
I tell you, this will really, really help you.
Mówię ci, to naprawdę ci pomoże.
You aren't gonna hear very much teaching on this, so I'd encourage you to get it.
Nie usłyszysz zbyt wielu nauczań na ten temat, więc zachęcam cię do jej zdobycia.
If you'll listen, our announcer will give you all the information about how you can receive these materials.
Jeśli posłuchasz, nasz lektor poda ci wszystkie informacje o tym, jak możesz otrzymać te materiały, więc posłuchaj, a następnie zadzwoń lub napisz już dziś.
And so listen, and then please call or write today.